Siłownia, pole dance studio, treningi personalne i dietetyka. Taniec towarzyski, zumba, step, aerobik, zdrowy kręgosłup, joga, tabata i inne. Profesjonalna i wykwalifikowana kadra instruktorów. Treningi i zajęcia dobierane do potrzeb, możliwości oraz wieku. Fitness and Dance Studio ma propozycje również dla Ciebie. Osiedle Dolnośląskie 148E.
Zakończyliśmy rozmowy na temat podpisania porozumienia pomiędzy Prawem i Sprawiedliwością a Ziemią Bełchatowską w powiecie i w mieście. I w zasadzie to porozumienie jest dość krótkie, ale polega na tym, że my chcemy wziąć odpowiedzialność za powiat i za miasto Bełchatów i stawiamy sprawy powiatu i miasta jako służbę publiczną i nasi radni będą pracować, będą współpracować. Mamy taką dużą większość, że po prostu nie ma problemu, żeby się dogadać w wszystkich sprawach. Najważniejszą sprawą jest to, żeby to wszystko służyło dobru i rozwojowi powiatu i miasta Bełchatów. I te nasze propozycje przyjęła Ziemia Bełchatowska, za co dziękuję. No i liczę na to, że przez 4 lata do końca kadencji to porozumienie będzie trwało. Takie mam oczekiwanie i życzenie, i życzę, żeby to się spełniło. Dziękuję.
Wczoraj na zarządzie Ziemi Bełchatowskiej w drodze uchwały podjęliśmy decyzję, że będziemy chcieli stworzyć koalicję rządzącą w powiecie i również, mam nadzieję, w mieście właśnie z PiS-em bełchatowskim. Dziękuję senatorowi za takie profesjonalne podejście do sprawy i wyjście naprzeciw również naszym oczekiwaniom politycznym. Jestem przekonany, że to nie będzie koalicja na rok, na dwa, ale na pełne 4 lata.
Czego myślę nasze osoby są gwarancją. Także mam nadzieję i jestem tego bardzo głęboko w to wierzę, że to będzie stabilny, stabilny twór polityczny w powiecie i myślę również, że i w mieście. Mamy przygotowane porozumienie, które dzisiaj tutaj przy Państwu chcemy podpisać. Oczywiście to jest takie ogólne, krótkie porozumienie, gdzie deklarujemy współpracę w dwóch samorządach, w samorządzie miejskim i powiatowym.
Proszę Państwa, pan Grzegorz Gryczka, oprócz tego, że był kandydatem na prezydenta, zajął dobre miejsce, trzecie, ale też miał dużo dobry wynik. Gratuluję tego wyniku. Ale również kandydował do Rady Powiatu i jest radnym. I pan Grzegorz Gryczka będzie osobiście realizował to porozumienie. Ja niestety nie mogę brać w tym udziału, ale po prostu no, są ludzie, radni nasi, do których ma zaufanie i po prostu będziemy chcieli, żeby to porozumienie, żeby ta współpraca była owocna i żebyście po prostu naprawdę działali na rzecz dobra tego powiatu. To jest najważniejsze, żeby ludzie byli zadowoleni z naszej koalicji. Myślę, że po 4 latach, jak się spotkamy w tym gronie czy w innym, myślę, że dotrzymamy słowa.
Tak, drodzy Państwo, tak dla rozwiania wątpliwości, jeżeli są jakieś pytania odnośnie ilości radnych koalicyjnych w powiecie, to ja już mówię, że to będzie liczba 16. 11 po stronie Prawa i Sprawiedliwości i 5 po stronie Ziemi Bełchatowskiej. Także liczna grupa koalicjantów, stabilnych ludzi, doświadczonych, z ambicjami i również z kompetencjami są gwarancją na to, że będziemy wychodzić naprzeciw oczekiwaniom mieszkańcom bełchatowskiego powiatu i również miasta Bełchatowa. Jak się poukłada już po 30 listopada sytuacja w mieście, no tylko czekamy na rozstrzygnięcie wyborów na prezydenta miasta Bełchatowa, ale już wiemy w tej chwili, że 15 mandatów po stronie PiSu, jeden mandat po stronie Ziemi Bełchatowskiej tworzy również liczbę 16. Także tak się to układało paradoksalnie, ale szczęśliwie dla nas i tak jak tutaj senator powiedział, mamy nadzieję, że oczekiwania mieszkańców będą spełnione po tych naszych ruchach politycznych i po działaniach politycznych, które myślę, że będziemy wykonywać wspólnie poprzez konsensus polityczny na wspólnych spotkaniach i również na spotkaniach z mieszkańcami.
I jaki będzie podział ról? To znaczy kto starostą, kto wice, kto szefem rady?
Jeżeli senator pozwoli, oczywiście, tak jak powiedziałem, 11 mandatów po stronie Prawa i Sprawiedliwości.
Proszę bardzo.
Tutaj ustaliliśmy, że po stronie Prawa i Sprawiedliwości będzie funkcja starosty i większość w zarządzie wraz z dwoma członkami nieetatowymi zarządu. Po stronie Ziemi Bełchatowskiej wicestarosta plus etatowy członek zarządu.
A personalia?
A ja mogę powiedzieć, że nie, ja mogę powiedzieć, że to jest układ w zarządzie, natomiast W prezydium Rady no to będzie starosta, przepraszam, będzie przewodniczący Rady z Ziemi Bełchatowskiej i dwóch wiceprzewodniczących z Prawa i Sprawiedliwości.
Następne, tak powiem, te układanki w komisjach jeszcze są przed nami. Tutaj chcemy zaprosić do rozmowy oczywiście wszystkich radnych, żebyśmy wspólnie wypracowali model, który będzie funkcjonował przez 4 lata na wysokim standardzie.
Tak, zależy nam na tym, żeby w komisjach przewodniczącym komisji i wice były osoby dobrze znające się na sprawach poszczególnych działów. I będziemy brali pod uwagę nie tyle układ taki polityczny, tylko merytoryczny. Jeżeli ktoś jest na przykład lepszym kandydatem na przykład na stanowisko danej komisji z ziemi bełchatowskiej, to będzie to osoba z ziemi bełchatowskiej, jak ktoś będzie lepszym kandydatem z PiS-u, to będzie z PiS-u. I tak sprawę stawiamy. Myślę, wydaje, że się dogadamy. Może to tak zrobimy.
Tak.
O.
Panie senatorze, poproszę o chwilkę zwłoki, żeby można się było tutaj zorganizować.
Dziękuję bardzo. Życzę powodzenia. Dziękuję.